Sporo zmian kadrowych zaszło ostatnio także w Astrze Nowa Sól. Z klubem pożegnało się siedmiu zawodników, w tym między innymi Bartosz Kowalczyk czy Wadzim Pranko, którzy stanowili ważne ogniwa w minionym sezonie.
Większość zawodników w tych, w tych rozmowach jednak wykazywała tą chęć pozostania, natomiast no, nas ograniczają środki finansowe. Część z tych zawodników dostała lepsze oferty, z których na pewno skorzystali.
Zmiany nie będzie za to na stanowisku trenera, a Koliberki w Tauron pierwszej lidze nadal prowadzić będzie Andrzej Krzyśko.
Doszliśmy wspólnie do wniosku, że należy tutaj w dalszym ciągu inwestować, wspierać i, i stawiać na swojego trenera ze swojego miasta oddanego.
W przyszłym sezonie nowosolski klub nadal reprezentować będą Marcin Brzeziński i Patryk Foltynowicz. Astrę póki co wzmocnili także Markus Kosjan i Jakub Wiśniewski.